Przynajmniej ja w taką pułapkę wpadłam, bo zawsze było coś do zrobienia. To była lista niekończących się zadań do odhaczenia. I tak jakbym szła na etat gdzieś do pracy, no to wybija godzina X i po prostu zamykam komputer i wychodzę. A tutaj nie było czegoś takiego, że zamykam komputer i wychodzę, no bo jeszcze trzeba zrobić to, jeszcze to, jeszcze to, jeszcze to. I miałam takie błędne przekonanie o tym, że jak wykonam to, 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 tak nawet do dwudziestej drugiej, no to jutro już nie będę musiała tyle robić, więc będę miała mniej pracy i więcej wolnego czasu, a się okazywało, że dochodziły kolejne rzeczy tu, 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 tu i nagle znowu pracowałam o dwudziestej drugiej i z czasem zrozumiałam, że to tylko i wyłącznie ode mnie zależy, gdzie postawię granicę. I tą granicą będzie faktycznie zamknąć ten laptop i nie otwierać go do końca dnia. Granicą będzie, że jeżeli kończę zajęcia o dziewiętnastej, to ja się po dziewiętnastej pakuję i wychodzę do domu i do swoich spraw szkolnych wracam dopiero kolejnego dnia. Jeżeli pracuję od poniedziałku do piątku, to ja wybieram świadomie i stawiam taką granicę, że w weekend pracować nie będę. No tylko, że ten komputer jest, ten telefon jest i on na początku jeszcze dzwonił i w sobotę, i w niedzielę. Więc z czasem dopiero klient musiał się nauczyć, że jeżeli ja zostawiam telefon w pracy na sobotę i niedzielę, no to dopiero oddzwonię w poniedziałek. Tego wszystkiego trzeba było się nauczyć, wypracować i to też nie jest takie łatwe, no bo jeżeli Ty wiesz, że czeka Cię zadanie jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć do odhaczenia, no to co tak cały czas w Tobie tam jest, Ty to wiesz, to Cię tak świerzbi, tak jakby chcesz się podrapać, ale nie możesz. Yy, chcesz to odhaczyć, żeby już móc wyrzucić to ze swojej głowy, ale nie możesz. Yy, no i trzeba się nauczyć po prostu tego, że tych zadań zawsze jest dużo, a Ty masz po prostu zamknąć laptop i wyjść.